siedemnastego grudnia telewizja internetowa Śląskie T V obchodzi dziesiąte urodziny. To idealna okazja, by podsumować naszą działalność. Nasz pierwszy materiał filmowy to relacja z obchodów upamiętniających pacyfikację kopalni Wujek. Wielkie telewizje są ukierunkowane na wydarzenia sportowe na najwyższym poziomie. My postawiliśmy na lokalne rozgrywki. Realizowaliśmy transmisję meczów drugiej, trzeciej, a nawet czwartej ligi piłki nożnej. Zyskaliśmy sympatię wielu widzów, między innymi tych, którzy mieszkają poza Polską, a dzięki nam mogli zobaczyć na żywo mecz swojej ukochanej drużyny. Współpracowaliśmy między innymi z Rakowem Częstochowa, Polonią Bytom czy G K S-em Katowice, ale również z mniejszymi klubami jak Nadwiślan Góra czy Szczakowianka Jaworzno. Realizujemy transmisję między innymi jako Polski Hokej T V, Polonia Bytom T V, Górnik T V czy Polska Futbol Liga, ale również na kanale Województwa Śląskiego.
Z telewizją Śląskie T V współpracujemy od lat. Budujemy markę polskiego hokeja, tworząc realizacje telewizyjne na najwyższym poziomie. Międzynarodowa Federacja Hokeja na Lodzie także pokazuje Śląskie T V jako wzór do realizacji transmisji z turniejów rangi niższej, czyli dywizji nie tylko tej elitarnej, ale także z kobiecej i młodzieżowej. Myślę, że możemy być dumni, e, ze współpracy, ale także z pana Michała, który tworzy fantastyczny zespół realizatorów, komentatorów, który powoduje, iż hokej na lodzie jest pokazywany w sposób profesjonalny i naprawdę na najwyższym poziomie.
Realizujemy również transmisję hokeja na trawie, rugby, tenisa ziemnego, futsalu, koszykówki, lacrosse i wielu innych dyscyplin. Organizatorzy imprez sportowych doceniają nasz profesjonalizm i chętnie angażują przy kolejnych zleceniach.
Marka Śląskie T V jest doskonale znana w środowisku futbolu amerykańskiego w Polsce. Współpracujemy już od kilku sezonów, w tym również przy organizacji i produkcji największych wydarzeń organizowanych przez Związek Futbolu Amerykańskiego w Polsce. Między innymi Polish Bowl, czyli finał Polskiej Futbol Ligi, najwyższego poziomu rozgrywkowego, w, jeśli chodzi o futbol amerykański w naszym kraju, a także ważne wydarzenie dla nas, debiut reprezentacji Polski przy okazji turnieju międzynarodowego w futbolu flagowym, który w ubiegłym roku organizowaliśmy. Marka Śląskie T V to jest marka, którą zdecydowanie warto polecić. Od konkurencyjnej ceny, aż przez to, że ekipa cała z Śląskie T V nauczyła się tego, jak pokazywać futbol amerykański, dzięki czemu ta współpraca kwitnie i rozwija się naprawdę w więcej niż zadowalającym tempie.
Praktycznie od samego początku działalności jesteśmy związani z hokejem na lodzie. Startowaliśmy skromnie z jedną kamerą. Obecnie z powodzeniem realizujemy transmisje wielokamerowe, nawet z wykorzystaniem dziesięciu kamer. Przykładem może być mecz hokejowej reprezentacji artystów polskich.
Śląskie T V od kilku lat realizuje transmisję z meczów Polskiej Ligi Hokejowej na najwyższym poziomie. Jesteśmy jako hokejowa reprezentacja artystów polskich bardzo zadowoleni ze współpracy ze Śląskie T V i na pewno na najbliższe wydarzenia będziemy zapraszać tutaj realizatorów.
Śląskie T V to nie tylko sport. Transmitujemy także inne wydarzenia. Jesteśmy dumni z tego, co dokonaliśmy i zmotywowani patrzymy w przyszłość.